Cześć, siemanko, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Mamy drugi sierpień, drugi dzień żniw rzepaczanych. Tutaj z góry chciałem przeprosić za dokuczający wiatr, tutaj, który nam koliduje. No ale co złego, to nie ja. Wilgotność rzepaczku jest na przedziale ośmiu, ośmiu procent, siedem i pół plus minus. Także nie jest źle. No ale pogoda nie rozpieszcza. W miesiącu lipiec spadło prawie dwieście dwadzieścia litrów wody na metr kwadratowy. Także to już jest naprawdę, naprawdę spora ilość. I troszeczkę młócimy, popada, przestajemy, przychodzą szarugi i strasznie, kurczę, to naprawdę to jest taka łapanina, że masakra. Aktualnie mucimy na dwa kombajny. Tak staram się bardziej iść pod wiatr. Nie wiem, jak to będzie widać. Mariusz na tandemie średnim plus John Deere. Aktualnie wąskie koła, z uwagi na to, że wczoraj pryskałem jeszcze buraki odżywką i nawet nie było czasu zmienić na szerokie. Bo skończyłem pryskać, od razu akcja przeczepianie na średniego tandema i ogień w pole. Ale na pszenicę wypadałoby przełożyć koła, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo nie ma co ukrywać, trochę szkoda. Tutaj mamy takie lineczki, nie wiem, czy to będzie widać dobrze na, na nagraniu, ale tym nowym kombajnem, co, co mucą, to zbiornik musiał być złożony, to przejechał. Ale to straszna bałamuta. Przyjechał drugi kombajn C S, tak jak widzieliście w zeszłym roku, też na muceniu rzepaku. To ładnie wykasza, bo wszędzie się elegancko mieści. Tutaj na rejonie, tam gdzie mieszkam, pięć kilometrów od nas, to już popadało na tyle, że jest nici z roboty, a nas jakoś omija. Wczoraj tak samo była pora obiadowa, to po prostu zjechaliśmy, owiało i ogień dalej. O, zresztą Patryk ma pełen. Teraz na Mariusza leci wszystko zasypanie. Wchodzi siedem ton rzepaku, tak jak jest naprykowana, ma o wiele szczupkiem. Na mnie wchodzi tak dwanaście i pół tony, bez przesadyzmu. Ale myślę, że jakby dobrze nasypał szczubem, to i trzynaście ton wejdzie rzepaku. Na tego tandema dużego, co ja mam. Także myślę, dzisiaj coś nagram, jutro coś nagram, jakieś tam relacje, coś z drona będzie. No ale tak to się wszystko ociężale w tym roku idzie, że to jest porażka. Wiadomo, deszcz był potrzebny, no ale teraz co to się robi? Tak jak w Polsce pozalewało, to już tam naprawdę katastrofa. <clears throat> Skończymy mucić, później będzie pszenica pewno. To też tam się ponagrywa dość sporo.
Wymienialiśmy opony w tandemie, trzy sztuki. Co prawda używane, no ale firmówki Continental i Goodyearkę, tirowskie z naczepy, bo te co były założone fabrycznie, to były raczej nalewki. Jeszcze taką gałeczkę założyłem na kierownicę, dużo ułatwia robotę. Nie majątek, bo czterdzieści pięć złotych, a życie ułatwia. No ale na pewno zauważycie na, filmu, na filmie, że dość mocno rzepak jest pochylony, położony miejscami dość mocno, no ale to spadło od piątku do poniedziałku siedemdziesiąt pięć litrów wody na metr kwadratowy, do tego wiatr spory, no i efekty mamy jakie mamy. Troszeczkę może by też tam sprawa być robaka, no ale to już nie będziemy się zagłębiać w temat. Ładnie tym tutaj starszym kombajnem idzie, wszędzie poobkasza. Tak samo na tym kawałku obok co mamy. To też kurczę są linki nisko. Kiedyś się wydawało jeszcze jak za czasów bizonów, że to jest wysoko, no a teraz im nowsze maszyny to tym wyższe. O, oczywiście z tych większych gabarytów. Jedziemy tutaj do Patryka, dosypać tam resztkę co ma, bo na Mariusza, już, Mariusza całego zasypał, a żeby już tam nic w zbiorniku nie było, sobie rurę złoży. O, szli konie po betonie. A to rzepak nie jest zły, zobaczymy jaka wyjdzie średnia, no ale ogólnie jest dobrze.
Gdy nadciąga kolejna fala upałów od niedzieli w centrum i na południu termometry pokażą nawet czterdzieści dwa stopnie.
Tak jak będziecie widzieć na przebitkach z drona, fajne są, o, aby resztóweczkę. Fajne są tutaj ustalenia, trzy na godzinę sobie jedziemy. I kurczę, jest kulturka pełna. Już tutaj pod koniec, jak trzy czwarte przyczepy jest, nie widzę, to ładnie idzie usypać
sto czternaście tysięcy hektarów lasów.
górkę, a wtedy reszta na skraju jest elegancko.
Rok wcześniej.
O, już sobie lecimy pod drugi kombajn. O, jeden za drugim jedzie, fajnie to wygląda. Takie wam postaram się przebitki powstawiać. Trochę z jednego, trochę z drugiego kombajnu, trochę z drona. No mamy dwa kombajny praktycznie obok siebie, po lewej, po prawej. Kawałek dalej kolejne dwa kombajny, też atakują na jednym kawałku, tylko że to już nie od nas. Teraz będzie fajne ujęcie. Przemku, co tam działasz?
No robi, robimy, robimy zdjęcia cały czas tutaj.
Tak, nie śpimy, działamy cały czas, tylko żeby pogoda dopisała. I znowu psikusa na mnie strzeliła z tym deszczem diabelskim. Bo jak miało padać na wiosnę, to nie padało, a teraz na okręty pada.
Sobie zaraz nawrócimy. Także jeszcze jutro będzie działane. Na pewno coś się nagra. Już na takich kawałkach bardziej, bardziej niepołożonych.
Zdjęcia w pierwszej kolejności wlecą na fanpage'a.
Dokładnie. Także teraz fajne ujęcie będzie, sobie nagramy. Tak. Sobie nawrócimy. Bo aktualnie od dwóch kombajnów sam odbieram. Mariusz pojechał na skup. Także też coś tam się nagra. Siemanko. Dobra.
Right now, man, active. Gone with the game like a bandit. Me bring the flame like a matches. Test me now. Cut out the slackness, active style and pattern that's a mad there. Active. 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 One live life massive. Talking weapon off a brandish. Touch road and hold the world hostage. When I start the bumper clot mash pit, when me step out, whole place get active. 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 Yeah. Active. Active. Teeth I kick out. Hey, can you style now? Uh, Class pan teeth side, uh, bad bitch pan each side. Big split, chilling pan the beach side. Run things where you feel like. Cake big, have a carve out a piece side. Freestyle now, millions for each line. Too cool, man, I need ice in my beverage. Test this bigger, please find the exit. Right now, man, active. Gone with the game like a bandit. Me bring the flame like a matches. Test me now, cut out.
Cześć i czołem, witam bardzo serdecznie po niemal tygodniowej przerwie. Mamy siódmego sierpnia. Wracamy do gry, zostało nam niecałe siedem hektarów do mucenia. W sumie już będzie trzy i pół, no bo już końcóweczka pierwszego z dwóch kawałków. Za sterami jest Mirek. Mirka znacie tutaj. Mirka kombajnistę, co był filmik. Ojej, mówcie. Na tym case'ie to mucił, na gąsienicach. Także Mirka znacie, już nie będziemy mu przeszkadzać. Za chwileczkę będziemy podjeżdżać, troszeczkę bliżej zobaczymy, jak mu idzie. Wilgotność na poziomie siedmiu procent. Jest naprawdę suchy jak pies. Wczoraj mieli, robiliśmy próbę, to było w granicach trzynastu. Dzisiejszy dzionek zrobił robotę. Także uciekamy do ciągnika, podjeżdżamy i rura. Moi drodzy, dogrywamy ostatnie ujęcie. Ustawiłem się już tutaj na twardym przy asfalcie, bo niestety tutaj ziemia jest ciężka i przyczepa zaczęła dość mocno, mocno lgnąć. Także już resztę dosypujemy na twardym podłożu. Coś tam się nagra, taką końcówkę. Na przyczepie w granicach sześciu ton aktualnie, plus minus, plus pięć ton przyczepa też waży, także nacisk spory. Zobaczymy teraz, ile będzie, ale w granicach czterech ton zbiornik, plus minus, może troszeczkę lepiej. Mucenie o zachodzie słońca. Zostało niecałe dwa hektary, tak mniej więcej, rzepaku. Dobra, moi kochani, jak się podobało, zostaw łapkę, będzie mi bardzo miło. I do, do następnego filmiku. Na razie.